face, kurwa, w tym. W lusterku.
Andrzej! <laughs> Jaki Andrzej, zobacz.
Pierdalaj, bindolu.
Chcesz jabłko?
Zobacz jaki najba... Andrzej!
Ej, chcesz jabłko?
<laughs> Andrzej!
Dudy, dudy!
Zaraz upierdolę lusterko. Ty, bo upierdolę.
Dobra, kurwa, wypierdalamy sobie.
Ty, czekaj, ej, bierzcie kurwa to opakowanie. Spierdalaj mi z tym piwem, kurwa, człowieku.
Nie no, dobrze. Gdzie?
I tą reklamówkę. Nie, tą reklamówkę.
To jest puste, kurwa.
No, to kitramy ją tu.
Nie pisać ty. Czysto? Nic nie ma?
Chuj, czysto. Dobra.
Ja pierdolę.
Spierdalamy.
Ale super. Piotrek, bo upierdolę lusterko.
Weź kurwa to złóż, człowieku.
Bo upierdolę.
No weź to złóż, kurwa.
Siedź.
Klocku. No pakuj.
Kurwa. Czekaj, bo mi się zaplątało.
No pakuj odbyt, człowieku, jak ty se kurwa zawiązałeś rękawiczkę, kurwa, za sznurówką, to ci pojebało, to nie dziwne.
Wypadł, kurwa!
Ty no czekaj no.
Wyjmij mu to piwo, Magda, daj mi.
No wychodzisz czy nie, kurwa, najbardziej najebany wychodzi pierwszy? Zaraz.
Magda, tyle wchodzi.
Magda, zaraz ci sosem pierdolnę.
Mam tu jabłko. Kurwa, ja mam...
Mam cały sos z bęka.
Kawałek pizzy chyba. Idź, idź.
Ty nie działa. Nie pindol.
Ty, dobra.
Gdzie on jest?